Drodzy wierni, ta dzisiejsza uroczystość, szczególnie ta właśnie msza święta, to uroczystość uczczenia tej niepojętej Bożej miłości, miłości Boga ku człowiekowi. Bóg jest miłością, jak mówi nam święty Jan, miłością, której nie możemy pojąć, która zawsze pozostanie tajemnicą. I ta miłość, jak mówi nam święty Alfons Liguori, objawiła się tak naprawdę, gdy Syn Boży ukazał się jako małe dzieciątko na sianie. I to jest właśnie ta tajemnica Bożego Narodzenia. Nie jest to ta cała magia świąt, w której ma być wszystko wspaniałe, wesołe, w której mamy być ze wszystkiego zadowoleni, ale to jest zupełnie coś odwrotnego. To jest Bóg, który jest nieskończenie wielki, posiadający wszelkie bogactwa, który objawia się światu jako słabe, bezbronne dzieciątko, owinięte w pieluszki, złożone w żłobie, który stał się jednym z nas, wszechmogący, tak bardzo się uniżył. Pokazuje zupełnie innego, co innego niż pokazuje świat. Ale po cóż stał się tym maleńkim dzieciątkiem? Dlaczego stał się takim ubogim? Aby nas w sobie uczynić naprawdę wielkimi, aby nas obdarzyć swoim bogactwem, tak jak to święty Paweł nas tłumaczy, że Chrystus, będąc bogatym, stał się dla nas ubogim, abyście wy w ubóstwie Jego bogatymi się stali. Nie musiał Chrystus tego w taki sposób przecież czynić, żeby nas zbawić. Nie musiał obierać takiego właśnie poniżenia. Mógł przyjść na świat rzeczywiście w chwale takiej, jaka przystoi Synowi Bożemu. Dlaczego jednak tak właśnie uczynił? Pan Bóg, drodzy wierni, w przeciwieństwie do nas nie idzie na łatwiznę, tak jak my to byśmy chcieli, jak to klasyk mówi, tak żeby zarobić, ale się nie narobić. Tak człowiek by chciał. Chciałby najprościej. Grymasi się, kiedy przychodzi nam zdobyć się na jakiś trud. Ale tutaj widzimy, że wszechmogący Stwórca świata, leżący jako to małe dzieciątko w żłobie, pokazuje nam, że nie o to chodzi, by wybierać sobie zawsze to, co jest najlepsze, najwygodniejsze, ale że życie chrześcijanina to jest rzeczywiście życie ofiary. On, leżąc w tym żłobie, pokazuje nam, co to znaczy kochać, że miłość to rzeczywiście ofiara, że to jest faktycznie jakieś poświęcenie. I przez to małe dzieciątko, ta niepojęta i niewidzialna miłość stała się wprost dotykalna.
I to Boże Dzieciątko myślało o nas w tej zimnej stajence, kiedy nikt o nas jeszcze nie myślał, kiedy nikt nas jeszcze nie znał. Dla nas wznosił swoje rączki ku niebu, za nas ofiarował Ojcu swoją miłość, swoją słabość, swoje ubóstwo, całe to swoje ogołocenie. Wszystkie te dobrodziejstwa wiary, które mamy, to, że Pana Boga znamy, znamy drogę do Niego, że nasze grzechy zostały zgładzone, że nazywamy się dziećmi Bożymi, że liczyć możemy na wieczne dziedzictwo w niebie, że wśród trudów ziemskiego życia nie pozostajemy bez wsparcia, że w cierpieniu nie jesteśmy bez pociechy, a nawet, że w obliczu śmierci mamy nadzieję. To wszystko temu leżącemu w żłóbku małemu dzieciątku zawdzięczamy. I nie można więc wpatrywać się w tego małego Jezusa, a nie czuć się ujętym i porwanym przez tę nieskończoną miłość, którą nam ofiarował. Miłość, która rzeczywiście jest miłością. Nie jest jakimś frazesem i pustym słowem, ale prawdziwym czynem. Jeżeli tak się dzieje, że na to dzieciątko patrzymy obojętnie, patrzymy jak po prostu na jakąś zwykłą figurkę, to znaczy, że nasze spojrzenie jest wciąż nieszczere, że wciąż jeszcze w tym tyle miłości własnej, że jeszcze nie potrafimy właściwie mu odpowiedzieć. A jakże ma wyglądać ta nasza odpowiedź? Odpowiedź na widok tego maleńkiego dzieciątka, które teraz wyciąga do nas rączki, tak jakby chciało nas wszystkich objąć, a później te same rączki wyciągnie na krzyżu, żeby zostały przebite za nasze grzechy. Jak na toż odpowiedzieć? Miłością za miłość. A najlepiej miłość tę okażemy, gdy przemienimy ją w czyn, gdy odrzucimy w naszym życiu wreszcie to wszystko, co Pana Boga obraża, a więc grzech. Kiedy wypowiemy walkę naszemu gadulstwu, naszej nieczystości, obżarstwu, lenistwu, kiedy przestaniemy narzekać, a zamiast w telefon zaczniemy się wpatrywać w to Boże Dzieciątko. Kiedy przestaniemy słuchać głupawej muzyki, a zaczniemy słuchać Bożego głosu, który przemawia do nas w ciszy. Kiedy zaczniemy czynić to, do czego jesteśmy stworzeni, czyli kochać i uwielbiać Pana Boga. Tak jak Chrystus, leżąc w tym ubogim żłóbku, już jako to małe dzieciątko adorował Ojca, oddawał Mu hołd, uwielbienie, jak mówi list do Żydów, nie chciałeś ofiary obiaty za grzech, nie podobały ci się. Tedym rzekł, oto idę. I tak też Chrystus leży najpierw w ubogim żłóbku, ze żłóbka wstępuje na krzyż, z krzyża na ołtarz, a z ołtarza do naszych dusz.
Zobaczmy, że wszystko, co czyni, od samego początku, od momentu wcielenia, od chwili Jego narodzenia, to wszystko czyni, by tylko imię Ojca uwielbiać, a dusze ludzkie uświęcać. I w ten sposób każda chwila ziemskiego życia naszego Zbawcy była ciągłym aktem hołdu, uwielbienia, zadośćuczynienia, ofiary względem Ojca i oddania się ludziom. I to też my mamy czynić, naśladując Chrystusa. I tą, która pierwsza Pana Jezusa uczciła, która pierwsza Go adorowała, właśnie w tej betlejemskiej stajence, a jeszcze wcześniej w swym łonie, była Najświętsza Maria Panna. I ona uczy nas doskonałego uwielbienia Pana Boga, bo jak widzimy, całe jej życie było podporządkowane Chrystusowi Panu. To, co czyniła, to, co mówiła, nawet wszystkie jej przywileje, jakimi Bóg ją obdarzył, to wszystko było Chrystusowi podporządkowane. Takie i też nasze życie, drodzy wierni, ma być. I ją też prośmy, byśmy w tych dniach, wpatrując się w ten ubogi żłóbek Zbawiciela, potrafili adorować Go właśnie z taką miłością, jak czyniła to ona. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.